Kręcę kolejny filmik w nieco innym formacie. No i inaczej ustawione meble. Natychmiast moim zdaniem się tu zrobiło sporo przestrzeni. Szkoda, że ciemno jest na dworze. Teraz z drugiego końca pokażę, jak to wygląda. Naprawdę kawał pokoju, on ma dwadzieścia metrów. Ciężko to pokazać na, na zdjęciach. Może lepiej będzie widać na filmie. Ubikacja była, także tutaj cudów nie ma. Tu się nic nie wydarzyło. Strategiczny jest dodatkowy pokój. <laughs> Łazienka. Tu jest wnęka na dowolną lodówkę i a na górze jest pakamera, którą można wykorzystać na różnego rodzaju graty. Kuchni jest kawał naprawdę. No i spory przedpokój, naprawdę wygodny, spory, funkcjonalny. Tada! Jest kolejny pokój. Jednak się znalazł na filmie. Mm. <clears throat> Już się chwalę, jak z tego narożnika wygląda. Myślę, że całkiem nieźle. Myślę, że całkiem nieźle. No niestety ciemno. No tak. No dobra, to kończę. Pewnie ta wersalka zupełnie gdzie indziej powinna stać.